Przypadek tego pana, który założył sobie stringi na hełm wojskowy w Afganistanie, a później opublikował to zdjęcie na Facebooku, a to zdjęcie trafiło później do portalu, w którym ludzie sami wysyłali informacje do, to się nazywa kontakt24.pl i później trafiło już wszędzie.
Dokładnie.
No i to właśnie jest przykład tego, że jak coś opublikujemy na Facebooku, to może bardzo szybko być.
Córka ministra Rostowskiego, która się sfotografowała na tle jakiegoś takiego napisu mało, mało wyszukanego, też jej tata miał przez to kłopoty. Ona pewnie też jakieś tam. No i jest takich przypadków dużo. Ja myślę, właśnie stawiam tezę, że to się będzie nasilało i ludzie tak naprawdę sami powinni się uczyć tego właśnie z tych faktów.
Jakie zagrożenie? Ktoś jest głupi i wiesza głupie zdjęcia i ludzie to oglądają, no to normalnie, jeżeli ktoś pracuje w jakiejś firmie, prawda, znaczy jeżeli, no nie wiem, ktoś by przyszedł do mnie i chciał się u mnie zatrudnić w firmie, tak, ja bym zobaczył na jego profilu, że bluzga nieustannie, tak, i robi to publicznie, no to pewnie też go nie przyjmę do pracy. No, tak samo jak 20 lat temu, czy 50 lat temu, już nie mówię o Polsce, w jakimś wolnym kraju, ktoś, szef jakiejś firmy widział, że jego pracownik bluzga na ulicy i maluje wulgarne hasła, nie polityczne, tylko takie jakieś po prostu obsceniczne czy jakieś tam, no to tylko nie przyjął i to naturalna rzecz. No każdy z nas, przyjmując kogoś do pracy, chce wiedzieć, kim on jest, tak? Znaczy, gra jest uczciwa, no bo jak ktoś pisze na Facebooku, no to oficjalnie jakby jak chce być ekshibicjonistą, no to jest ekshibicjonistą, no to płaci taką cenę, że ktoś go ogląda, no nie podgląda, tylko ogląda.